Siemanko! Wiecie, w co gramy, wiecie, kiedy gramy, wiecie... Um, wiecie wszystko, bo już ile razy to mówiłem. Przychodzi do nas Goretzka dzisiaj. Zaliczy swój debiut. Zobaczymy. Pisaliście, żeby Milika nie sprzedawać, więc nie będę go sprzedawał. Eee, może w następnym sezonie. Jeżeli nie chcecie, no to nie. Stuttgart. Stuttgart z Alcaraza. Z Alcaraza na pewno będę chciał troszkę kaski. dwadzieścia pięć milionów, myślę, że dobra cena za takiego klasowego pomocnika argentyńskiego. I myślę, że możemy po prostu zaczynać od meczu z Napoli. Napoli nie pamiętam, co się działo. Chyba nas, chyba wygrali z nami. Nie pamiętam, sprawdźmy to. Nie, ale wyniki nawet dobre, no co by tutaj nie mówić, no kurczę. Nie, był remis, był remis jeden do jednego. E, oj, oj, nie, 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 nie to, nie to. Dobrze, więc zaczynamy mecz z y, Neapolem. Diego Armando Maradona Stadium, wow, niemożliwe. Dobrze, czy tutaj jest, jest Goretzka? Jest Goretzka. Oj, z jedenastką, chwila, chwila. Zmienimy mu tylko numer. Goretzka będzie miał dziewiętnastkę. Tutaj go od razu damy do pierwszego składu, ponieważ Locatelli no nie będzie już grał, <laughs> że tak powiem. No i właśnie takim ustawieniem będziemy normalnie grali. Więc lecimy do meczu z Napoli. Ho, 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 ale tutaj piękny stadion neapolitański. Ale bym sobie zjadł jakiś, jakiś tutaj... Kurczę, co? Danie neapolitańskie. A, jestem głodny. Nie wiem, czy słychać, ale mam lekką chrypkę. Nie wiem dlaczego. Ale musicie to przeboleć. <laughs> O, Chiesa. Pierwsza dogodna akcja, żeby coś tutaj wyczarować. Zobaczymy. Ależ tutaj Chiesa, co on robi? Nie, no po co te drugie, po co te drugie? To przez przypadek zrobiłem. Ale te pierwsze, uj, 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 ależ tam ominął, no ale dupa słonia i tak się stało, a teraz Raspadori mnie tutaj bardzo łatwo mija. Goretzka jeszcze chyba nie dotknął piłki. Ciekawa sprawa. Teraz Orsolini wbiega w pole karne i strzał, niestety nie ma gola obok bramki. Oj, oj, dobrze, że on tą głową tam nie dosięgnął. Zabrakło mu trochę centymetrów. Strasznie jest gorąco, ja nie mogę myśleć. Nie umiem myśleć. Halo, Carboni, weź go, weź go. Nie, gol. Nie, Szczęsny! Szczęsny broni, świetnie. Tak jak dla reprezentacji Polski. Czyli Sigma, czyli Sigma po prostu. I co by tu nie więcej mówić. Dobrze, Chiesa. Patrzcie, patrzcie, co Chiesa robi, pa. Fu. Aj, no faul, no panie sędzio, pewnie, że faul. No my to umiemy z wolnych strzelać. Zobaczmy, tylko wpuścimy, dobra, wiecie co? Wiecie co? Wpuścimy naszego eksperta od rzutów wolnych, czyli Vlahovicia. O, wchodzi tutaj Sigma, nasz najlepszy piłkarz. Zobaczymy. No na Euro nie spisał się zbyt dobrze. Dobra. Spróbujmy, zobaczymy, czy się uda.
Aj, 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 blisko było, troszkę za... Troszkę za daleko od słupka niestety strzeliłem. Bramkarz to wybronił, ale celny strzał, celny strzał. A jeszcze zrobimy zmiany. Wejdzie sobie Zalazar zamiast Szymańskiego, wejdzie sobie Fagioli zamiast Rabiota, a wejdzie sobie Retegui zamiast Milika, wejdzie sobie Wea zamiast Orsoliniego. No i w sumie to tyle, bo myślałem, że jeszcze jedną mam zmianę, ale nie mam żadnej, więc po prostu e, właśnie będą takie zmiany, jakie tutaj pokazałem. A teraz Orsolini, może jeszcze... Oj, ale świetnie, świetnie to naprawdę zrobił. Jeszcze ma piłkę, jeszcze mu nie odebrali. Orsolini, czy pod koniec jeszcze strzeli gola? Tak! Orsolini, ale pięknie to zrobił. Najpierw założył siaty dla, przy, dla zawodnika Napoli, a później pięknie wybiegł na, w pole karne i strzelił pięknego... Mm, kurde, zapominam zawsze tego słowa. Dokręconego gola. Nie no, tam bramkarz nie miał szans. O, ale tutaj Mario Rui jak został, o... No jak został okradziony po prostu z tej piłeczki. I Orsolini świetnym, plasowanym uderzeniem pokonał bramkarza. Goliniego. No Golini faktycznie. Bo mu gole strzelają. He. Patrzcie, o nie mogę tego dosięgnąć ciała. Jak tyż to zrobił Orsolini, ty świetny Sigmo. No i wygrywamy jeden do zera. No i weszły zmiany, więc jest git. Na razie siedemdziesiąta minuta, nic się nie dzieje. Oj, teraz Raspadori, Gatti, goń go, proszę cię. Raspadori skrzydłem. Dośrodkowanie takie, takie, takie niedośrodkowywujące jakby. Takie dośrodkowanie niedośrodkowywujące, a teraz świetne rozegranie i Zalazar, nasz urugwajski pomocnik tutaj leci, leci tutaj, omija wszystkich, podanie do Chiesy, Chiesa tutaj, o, omija, czy omija, czy omija, tak, omija, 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 dawaj, dawaj, omija, nie, nie ominął do końca. Ominął tylko trochę, ale Zieliński mu zabrał. No kurde, ty nie grasz w Interze, panie Zieliński już przypadkiem? Nie, no jeszcze wtedy nie grał, ale teraz Frank Anguissa! Oj, on nie trafił! Ha! Ale beka, tak jak w, w ostatnich z odcinkach Vlahović. Właśnie z Lecce chyba też. <laughs> Nie trafił, oj, na pustaka, ale... Beka, beka z Napoli, beka z Napoli. Jakiś Izak, ej, Izak Romero to nie jest ten z Udinese? Co ja mówiłem, że nie strzeli, a jednak ktoś tam strzelił, nie wiem kto to był. Nie wiem, czy to właśnie nie on. Dobrze, ale teraz Chiesa, dośrodkowanie na, na Retegui, faul, faul, faul w polu karnym, karny! Co? <laughs> Jasny gwint, ja nawet tego nie zauważyłem, nie, nie widziałem, co się dzieje, a tutaj karny. Na Chiesie, proszę bardzo. O kurde, panie, co pan zrobił? Ha, no to Vlahović tutaj, proszę bardzo. Dobra, może pierwszy raz w prawo strzelimy, tylko żeby to się nie zemściło. Dobra, weźmy tak. Okej. Maksymalna moc. No może nie taka maksymalna, ale czy będzie gol? Uwaga! Pum! Jest! Ale było blisko! Było blisko, żeby obronił, ale S! Wygrywamy dwa do zera z Napoli. <laughs> Ha, ha, ha. No i git, Vlahović kolejną bramkę notuje w Serie A. Nie no, tak szczerze, to takim jest mi gorąco, że zaraz chyba wskakuję do basenu. <laughs> Pod odcinek nagram i wskakuję do basenu. Oho, dobra, ale basen musi poczekać. Teraz Cyril Nżonże. Nie, no jaki Cyril... Aha. Nie no, jak tam był faul? Panie sędziu. Oho, oj, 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 bitka, bitka, Nżonże, Osimhen musi go tutaj odciągać od
Co się patrzysz, parwodenta, kurwa? Ludzika z Delmy nie widziałeś?
Carboniego. No, tam nie było faulu moim zdaniem. Pędzi tam, podanie, dobrze, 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 Vlahović. Aj, oj, dobrze, dobrze, Vlahović, jednak nie aj. I Zalazar strzał, oj, oj, nie ma bramki. Kurde, chciałem po krótkim, a on tak strzeli pod poprzeczkę jakoś dziwnie. E, dobra, ostatnia akcja tego meczu, zobaczymy. Izak, nie, Anguissa, nie, no taki to... Bla, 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 bla. Ajajajajaj, kto tam tak zjebał, ojojoj, ale Szczęsny uratował swoje czyste konto. Szczęsny uratował swoje czyste konto, a my wygrywamy dwa do zera z Napoli. Jestem bardzo szczęśliwy, że tak powiem. No, ale ogólnie Szczęsny uratował swoje czyste konto w tym meczu. <laughs> Tak, mniej posiadanie piłki, ale wygraliśmy. Orsolini najlepszym piłkarzem, zgadzam się po tej bramce pięknie tam ominął i ja pierdzielę, siaty tutaj zawalił, później Speeda odpalił i strzelił gola niczym Armani, nie wiem. Chciałem to zrymować. Ej, jak to Napoli jest jeszcze wyżej od nas? Niemożliwe. Dobra, ale jeżeli teraz wygramy, możemy być na trzecim miejscu. Jeżeli Inter przegra. Ale że Napoli jest na takim samym poziomie jak ta... I w tym odcinku w ogóle kończy się okno transferowe, więc... Chyba nie wiem, chyba nic mi nie pole... Znaczy na pewno nic mi nie polecicie, <laughs> żebym kupił. Może w następnym okienku. O, Alcaraz już tutaj do sprzedania za dwadzieścia trzy miliony, więc Alcaraz odchodzi. Mamy trzydzieści cztery miliony jeszcze. I teraz tak. Nie możemy kupić Bakayoko. Możemy kupić Kota Takaja i chyba to zrobię. Chyba kupuję to, Toka Takaja, Toka, Kota, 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 Kota Takaja, japońskiego obrońcę. Zobaczymy, jak tutaj w Juventusie on sobie się, się sprawdzi. No i trzeba będzie zbierać na tego Retegi, tak mi się zdaje. Czy mamy kogoś w ogóle jeszcze do sprzedania? Sprawdźmy. No jeżeli Milika nie sprzedamy, no to chyba tego Manciniego trzeba będzie się pozbyć, co nie? Tommaso Mancini. O, ale w Unionie Berlin zagrał dwa mecze i strzelił dwie bramki. Ładnie, ładnie. Właśnie, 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 właśnie. Posprawdzajmy tych, którzy są wypożyczeni. Czy mają jakieś fajne tutaj osiągnięcie. No Palumbo zagrał trzy mecze, bardzo słabo. Salifu w Augsburgu cztery mecze, bardzo słabo. Czy ktoś tutaj jeszcze? Nie, chyba nie. A, Gerofani jeszcze, ale w ogóle Liga U S A to jeszcze się nie zaczęła, w sensie M L S. No. E, dobra. Monza, Monza będzie. Chyba nie robię żadnych transferów. Chyba nie zdążę Bakayoko już zakontraktować. W sensie, na pewno nie zdążę, bo tam ile było? pięćdziesiąt milionów, a ja... O, ale pięknie to wygląda. Kota Takai. sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Gigant. No ale jak nie chcecie tego Milika sprzedawać, no to nie będę go sprzedawał, nie? No jednak, co ja, co ja będę? Dobra, zobaczcie, co tutaj się dzieje. <laughs> Lazio chce Szczęsnego. No pewnie, pewnie, już, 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 już go wam sprzedaję. Szczęsny odejdzie, ale na pewno nie, nie w tej połowie sezonu. A my kończymy okienko transferowe. Kupiliśmy dwóch piłkarzy, sprzedaliśmy chyba jednego, nie wiem, Alcaraza sprzedaliśmy. Nie no, chyba więcej. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie interesuje mnie to. Ważne, że kupiliśmy dwóch zarąbistych naszych e, piłkarzy nowych, Gorecka oraz e, Kota Takai. A my lecimy na mecz z Monzą i może Kota Takai sobie zadebiutuje, zobaczymy. Sprawdźmy tutaj, czy może jakaś zła forma? No serio, akurat teraz, akurat teraz to wszyscy mają dobre formy, nie? Wszyscy mają dobre formy, jak, jakbym, nie wiem. Dobra, Diallo wypierdzielę, jak chcę dać dla Kota Takai zagrać. Akurat teraz jak chciałem, żeby ktoś zagrał z ławki, to oni muszą mieć wspaniałe formy. No, musi tak być, oczywiście. A ja w ogóle sprawdziłem, że ten Kota Takai ma prawą nogę. Tak, dobra, na szczęście ma. No to teraz tak, no tak patrzę, tak patrzę, Gorecka naprawdę ładnie zagra, więc on na pewno będzie. No i nie wiem teraz, czy jakieś zmiany w ogóle robić? Dobra, Cambiaso sobie wejdzie, bo Chiesa tak średnio. Więc wychodzimy na takie, a może bułkę jeszcze dam? Dobra, bułkę niech se zagra. I wychodzimy takim składem. Ach tak, dzisiaj to jest ten dzień, to jest ten wielki dzień, kiedy zagramy przeciwko Skibidi Monzie. Monza nas chyba pokonała na początku sezonu. Nie wiem, nie wiem tego, nie pamiętam tego, ale chuj mnie to obchodzi, po prostu wygrajmy ten mecz. Oho, Cambiaso już pierwsza akcja tutaj. Do Szymańskiego podanie i Szymański strzał i gol! Szymański! Co to za bomba! Brawo! A.
Gola, Kozak strzela gola. W piątej minucie, naprawdę szybko. Oj, uderzyłem o biurko. Przez przypadek nogą. <laughs> A Szymański strzela gola. No i git, no i git. Nasz piłkarz z ósemką. Proszę bardzo, takie tutaj podanie od Cambiaso. No Cambiaso w ostatnich meczach to naprawdę, ale ten strzał, ale on był piękny, ale on był piękny, prosto w róg dolny. No bramkarz nie miał nic do powiedzenia, co nie? Pa, fu, ale nie no, miał coś do powiedzenia, to jest Di Gregorio, on akurat, <laughs> akurat ten strzał mógł obronić, to nie był taki idealny strzał, ale wygrywamy jeden do zera, więc no co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że Szymański jest Sigma i Polska górą. <laughs> Aha, dzięki, dzięki za podanie tutaj do Szymańskiego. Patrzcie, Szymański strzela drugiego gola. <laughs> Haha, ale go! Ty, Szymański! Dobra, Szymański jest lepszy od Milika, strzela dwie bramki, proszę bardzo. Szymański ma tyle samo bramek co Milik. Nie, Milik ma chyba trzy bramki, dobra. To jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze mu brakuje. Nie no, dwa zero po dwudziestu minutach. Bardzo, bardzo fajny ogólnie wynik. <laughs> Bardzo mi się to podoba. Jeżeli Toka Takai wejdzie sobie w ta z takim wynikiem, no to debiut marzeń, co nie? Patrzcie, Szymański strzela hat-tricka w tym meczu. <laughs> A to by było ciekawe. O, będzie rożny dla nas. Git, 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 git. No Szymański teraz nie strzeli. Niestety, ale dobra. To idziemy Milik i Vlahović. Oj, Vlahović może fajnie tutaj strzelić z krótkiego rożku. Oj, świetnie. I Vlahović! I trzy zero! No Monza zostaje... Jest ostro... Dobra, nie będę tego, <laughs> nie będę tego mówił. Każdy wie, o co chodzi. Każdy wie, co, co chciałem powiedzieć. Ależ tutaj... Oj, ale bomba! Bomba! Po prostu naładował, to, to wyglądało, jakby ładował moc przez chwilę. Zobaczcie, zobaczcie. Czy tutaj? I patrzy, i ładuje moc. I fu. Hol. Dobra, Szymański dwie bramki, Vlahović jedna. No może to będzie mecz, w którym będziemy najwięcej strzelać bramek. Bardzo fajnie by było. No spróbujemy strzelić jak najwięcej, bo to też liczy się bilans oczywiście bramek. Dobra, Orsolini, Orsolini teraz. Zobaczymy, czy powtórzy to, co zrobił w meczu z Napoli. Zobaczmy tutaj, o, Orsolini pędzi tutaj na skrzydle. Omija, oj, czemu on się w ogóle w drugą stronę tutaj ee, rzucił? Tutaj podanie do Szymańskiego. Szymański strzał! Szymański hat-trick! Co to go za gol? Szymański strzela hat-tricka faktycznie.
Ale co to był za gol? Co to za jakiś kurde spadający liść? cztery do zera wygrywamy łatwiutko. Ale co to był za gol? Ale Orsolini tu okiwał wszystkich. Cambiaso, Cambiaso druga asysta do Szymańskiego. Ale jaki to był piękny gol! Co tu się stało? <laughs> Nie, no nie wierzę w to. Szymański hat-trick? No, już mam pomysł na, na ten, na miniaturkę. I na, i na tytuł. Ole gol! O Boże! Szymański. Szymański ma tyle samo bramek co Milik w jednym meczu mu dorównał. Przecież to jest niewiarygodne, że Szymański strzela trzy bramki. Ja pierdzielę. Robimy zmiany. Wejdzie sobie ten Kota Takai w końcu. No obrońcy to w ogóle nie zmęczeni. Mm, wejdzie sobie Timothy Weah, niech sobie odpocznie tutaj Orsolini. Wejdzie sobie Chiesa. Albo nie, Chiesa nie, bo Cambiaso i Szymański robią taki show. To jest najlepsze duo, jakie już widział świat, nie? Ehm, tak, wejdzie, zejdzie sobie Gorecka, zejdzie sobie Milik. Wejdzie sobie też Retegui zamiast Vlahovicia, bo Retegui już dawno nie zagrał. Nie, w sumie, czy dawno, nie wiem, czy z Napoli. Chyba z Napoli nie zagrał, ale nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Oj, wybiegnij Bułka, dobra, spokojnie, tutaj Bułka wybiegł. Piłeczkę złapał. I jest sigmastycznie. Oho, ale piękne wyrzucenie Bułka, naprawdę. A, chciał mnie kurde wziąć, ale nie ma tak, nie ma tak tutaj. Chciałem mnie w ten sposób pokiwać. O, ale teraz podanie do Orsoliniego. Orsolini. Milik. Milik ma piłkę. Milik posiada piłkę. Orsolini posiada piłkę. Co zrobi Orsolini? Zobaczmy. Ależ okiwał. Ależ gol! pięć do zera. Orsolini. No Monza... Powiem to. Monza jest ostro ruchana w dupę. <laughs> pięć do zera. No po prostu nic nie umiałem zrobić. No Orsolini jak go... O Boże. Co ten Orsolini tu robi? Co ten Orsolini robił? Milik asysta. Ale... Boże, co to było ty? W ostatniej chwili już tutaj się rzucał obrońca, a tutaj okiwany. I świetna bramka tak przy słupeczku, ale... Że bramkarz tego nie no, Di Gregorio. Naprawdę, to on poszedł faktycznie w, do, do Juventusu. Weź, weź, Bułka go lepiej zastępuje niż... Znaczy Szczęsnego lepiej zastępuje niż jakiś Di Gregorio. Pięć bramek wpuścił. <laughs> Szymański mu hat-tricka strzelił, to jest niemożliwe. Absolutnie niemożliwe. Kurczę, zobaczcie, zobaczcie. Aj, zabrał mi na koniec. A. Dobra, teraz jeszcze boom. Wbieg, ale w niego wybiegł. O, i nasza piłka. Świetnie. Oczywiście to był faul na Bremerze. Dobra, strzelam gola, patrzcie. Pa, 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 pa na to.
Kurde, co jest? Prawie gol był! Prawie był gol. Czy wy to rozumiecie, że tu prawie był gol? Przecież, przecież my jesteśmy zajebiści w tym meczu. A my wygrałem pięć do zera. Szymański z hat-trickiem. Wow. Patrzcie, ho, ho, ho. Kurczę, Szymański, pierwszy hat-trick. Pierwszy raz strzelił w meczu już od razu hat-tricka.
A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Wow, wow. Po prostu wow. I to, jaki, to jakie bramki piękne. No jakie piękne bramki to były. No to nie były takie bramki jakieś słabe. Szymański osiem dziewięć ocena. Sigma. Sigma i GigaChat po prostu. No a my... Napoli prześcignął Milan. Faktycznie Mil... Aha, bo Milan grał z Napoli, chyba z remis, z remis był. A nie, Napoli wygrał z Milanem? Nie wiem, nie wiem, ale Milan zremisował. Nie, to Milan Inter zremisował. W ogóle jak to na dole? Kto to spada w końcu? Bolonia jak się pogrąża. Ale jeszcze mają szansę na wyjście. Mają jeszcze szansę z tej e, spadkowej. Monzę pokonaliśmy, patrz, Monza na drugim miejscu, a my, my ją pokonaliśmy pięć do zera, no to jest oszustwo. No dobrze, myślę, że możemy wychodzić. Możemy wyjść takim składem. Cagliari. Cagliari. Gramy z Cagliari na ich terenie. Sardegna. Sardegna Arena. Serdeczna Arena. Serdecznie nas przywitają. No a my im spuścimy w pierdol. Oj, Orsolini już ma piłkę tutaj. Przejęcie szybciutkie. Patrzcie, patrzcie, co robi Orsolini. Wy... Bez komentarza. Do Ildyza. Ildys! Nie, to nie Ildys, to Koopmeiners i Orsolini! Ojeju, co to jest? Nawet w bramkę nie trafił? To był Koopmeiners, tak w ogóle. Ale że nawet w bramkę taki słaby, to... Słaby, słaby. Nie no, ale Orsolini w tym... W tym odcinku bardzo dobry. Nie dość, że możemy wygrać wszystkie mecze, to jeszcze możemy nie stracić bramki we wszystkich meczach. O, ale to by było sigmastyczne. Dobra, a teraz Chiesa. Uwaga, Chiesa. Czy ominie? Bum. Ale S, ale S. Dobra, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Chiesa. Chiesa! Ym... Kurde, no co jest? Strzelam na bramkę, a jeszcze bramkarz nawet nie musiał bronić. Bo wszystko bronią jego obrońcy, a teraz... Szomurodow. Szczęsny. Szczęsny. Szczęsny! Piękna obrona! Ten wybiega sam na sam. Ja, mi się już gorączka robi od tej, tego gorąca. Uff, zaraz wybiegam naprawdę do basenu po tym odcinku. Niech ten odcinek szybko kończy. Wygrajmy ten mecz i...
I ja po prostu pędzę do basenu. Robimy zmiany. Kurde, ale mi gorąco, szybko. Niech to się kończy, proszę. Ja pierdzielę, hikapie, szybko, schodzisz. E, Miretti zamiast Szymańskiego. Szymański w tym meczu słaby. Fagioli wchodzi. Nasi juniorzy, nasi juniorzy. Mm, wejdzie też Retegui tutaj sobie szybko. Lecimy, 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 pędzimy. Pędzimy z tym koksem. Musimy to wygrać. To wygramy, naprawdę będziemy wysoko w tabeli. A teraz y, jakiś tutaj błąd obrony i chyba Szomurodow. Nie, Gaetano. Gaetano strzela nam gola. Czyli ani jedno, ani drugie prawdopodobnie się nie uda. Może jeszcze wygrana, ale nie, strze- nie stracenie bramki się już nie uda. Niestety, szkoda. To wszystko przez tą pogodę. Wszystko przez tą pogodę. Strasznie jest gorąco po prostu i mi ciężko się nagrywa. Dobra, tutaj podanie Fagioli. Fagioli, no pięknie, świetnie, świetnie Fagioli. Dośrodkowanie. Co? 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 To jest najgorszy mecz, jaki gramy w tym odcinku. Akurat teraz Weah strzela kurwa z przewrotki. Czy ty to rozumiesz? Czy ty to rozumiesz? Wyrównanie na jeden do jednego. Ale tutaj Fagioli, co on takiego speeda odpalił? Patrzcie, patrzcie, patrzcie tu. Ja, ja go lekko, ledwo go opanowałem. O tutaj, co tu się stało z przewrotki? Weah strzela długie nogi jakieś ma, kurde, ja nie wiem. Nie wiem, co tu się odwala. Niecelne, a teraz, dobra, takim, tak to sobie możesz strzelać. Tak to sobie możesz, nie wiem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Karny. Karny. O Boże, co ja zrobiłem? O yeah. Dobra, w którą stronę? W prawo. Haha, mam cię, kurde! A, ha, ha, ha. O jest, to tak, o tak, udało się, udało się. A teraz szybka kontra i gol, patrzcie. Aj, no niestety nie, ale <laughs> co to się stało? Niemożliwe. Niemożliwe, obroniłem tego karnego. Nie no! Jebać to, że obroniłem tego karnego, jak mi tak mi strzelają. No kurwa mać, no. A tam. Nie, no dobra, nie. A tam, gówno. Gówno w dupie i tyle tam. A ja pierdolę. Tak się cieszyłem, że kurde obroniłem tego karnego i dupa i tak. I tak przegramy.
Dobra, może jeszcze nie przegramy. No dobra, przegramy. No, przegramy. Przegraliśmy. Przegrywamy mecz z Cagliari niestety. O Boże. Przegrywamy mecz z Cagliari. Wybroniłem karnego, ale chuja to dało. Jestem wkurzony przez tą pogodę. Tak mi jest gorąco, tak ze mnie leci. Cagliari było w chuj gorsze i tak przegraliśmy dwa do jednego. No, taki jego farta mieli. Spada, nie, jesteśmy na piątym miejscu. Mogliśmy być na, jakbyśmy wygrali, byśmy byli na trzecim miejscu teraz. Na razie jesteśmy w Lidze Europy dalej. No chcę tą Ligę Mistrzów chociaż. Chcę tą Ligę Mistrzów. W następnym odcinku zagramy sobie z Sassuolo. Zagramy w ćwierćfinale Coppa Italia z Bari. No to mam nadzieję, że będzie taki podobny mecz co z Monzą. Oraz gramy z Atalantą, więc trzymajcie się zimno tym razem. Ja idę kąpać się do basenu. Żegnam.
Wielki chuj ci w dupę, wielki chuj ci w dupę.